Witam, tak jak mówiłam, w następnym odcinku pokażę Wam tą książkę, w której wzięłam udział no, jako współtwórca. Tu mamy okładkę, Peron Literacki to jest książka wydana charytatywnie. O, jaka gruba. Sporo współtwórców. Co mi powie opowieści, wiersze, poezja. To co, dla każdego, każdy znajdzie to co, coś dla siebie. Proszę. Żeby dało się przeczytać. Na końcu mamy spis treści. Tylko ja ślepa, to niech ja znajdę. Ym, a to teksty dla dzieci, dobra. Ja się znalazłam w sekcji Inne spojrzenie. No niestety, bo ja akurat piszę, nie wiem jak to nazwać, wiersze, poezję, czort wie, nie umiem tego określić. Złote myśli piszę akurat mroczne. To mamy mnie zaraz na początku wręcz. Strona sto osiemdziesiąt dwa. Mhm. Aj. O, było. Boże. A tak chwilę, bo ja mówię ślepa. O, proszę. Tu mam aż trzy moje. Nie będę czy <coughs> czytać, bo tak jak mówię, mam problem ze wzrokiem, to nie będzie płynnie. Ale można, o, przeczytać samemu. To jest pierwszy, w sumie wysłałam cztery, ale się cztery nie zmieściły, więc wsada, da, wsadzili, dali tylko trzy. A tu są dwa następne. Moje akurat, yy, no tak jak mówię, poezję, wiersze, zwał jak zwał, nie zawierają żadnych tytułów. Większość poetów, czy tam wierszokletów to daje nazwy, nie? Ja niestety nigdy nie daję jakichś nazw, tytułów, po prostu piszę akurat to, co mi ciąży. Moje yy, wiersze są oparte na tym, co przeżywam, nie? Tak jakby powiedzmy na takich faktach autentycznych. Nie są jakieś tam, yy, jak to się, jakby to nazwać, wyciągnięte z marzeń, z jakiejś abstrakcji czy czegoś, nie? Tylko po prostu z całkowitych realiów mojego życia, nie? To drugi, drugi, trzeci w sumie. Jeszcze mamy, później mamy sekcję o autorach. O, się ile autorów przewija. Zdjęcia to z, ciężko wyszły. Ludzie powysyłali zapewne kolorowe, ale potem jak zrobili czarno-białe, ja robiłam czarno, sprawdzałam czarno-białe w tym u siebie jak wyjdzie, to u mnie wychodziło bardzo ładnie, nie? Niestety nie wiem, jakiego oni użyli tam tego, no, jak to nazwać, edytora czy coś, bo o, ledwo, ledwo ludzi niektórych widać.
A ja jestem gdzieś na początku. O, jestem, proszę. Ja to krótko i na temat siebie opisałam. No mówię, jakie zdjęcie. Tu ogólnie mam takie futro na sobie, ale nic nie widać. Wszystko się zlało w jedną plamę. No, tu już pani lepiej trochę wyszła. <laughs> No. Mówię, ja robiłam w edytorze, to było widać ładnie to futerko i tak dalej, ale oni jakoś bardziej to przyciemnili. No ale nieważne, nie? Sam fakt, no nie powiem, dumna jestem. Cieszy mnie to. To moje pierwsze wiersze, jakie się ukazały w jakiejś literaturze. Ogólnie, tak jak chyba wspominałam, chciałam wydać yy, no, taką pół książkę, pół tomik, ale niestety na razie jest to niemożliwe ze względu na sytuację finansową panującą w kraju. Bo jak wiecie, ja z przedsprzedaży robię później druk książek, a żeby sprzedaż się udała, no to ludzie muszą mieć za co kupić te książki, nie? No ale obecnie z tego co widzę, co się dzieje, to nie ma takiej opcji, nie? <laughs> Więc chyba na razie się muszę tym nacieszyć, nie? Mam nadzieję, że udało się wam jako tako wiersze przeczytać to, co pokazałam. Mówię, bo ja nie będę. No, nie wiem, czy ta książka, bo to jest normalnie robiona przez wydawnictwo, nie dopytałam, nie dopytałam się, ale nie wiem, może jest i do, na, do nabycia w księgarniach, nie? To zapewne, jeżeli jest, no to kupując ją, kosztuje jakoś pięćdziesiąt złotych, to wspieracie tego chłopca, jego leczenie. Dokładnie powiem wam tak, nie zapoznałam się, co mu dokładnie dolega. Ech, no jakoś no nie wnikałam, nie? Wystarczyło mi to, że po prostu no, chłopiec potrzebuje pomocy, ja wiersze piszę, myślę, czemu mam się nie przyłączyć, prawda? No to to myślę i wsparłam, no i przy okazji, no mówię, mam pamiątkę, prawda? To nic, no tyle chciałam wam dzisiaj powiedzieć. Mówię, gdzieś jak znajdziecie, no to polecam kupić, wesprzeć Filipka. A nic, no trzymajcie się.